Słychać już grupy drugiej głos, ja słychać już grupy drugiej głos. To idzie grupa druga, to idzie grupa druga, to idzie grupa druga. Uwielbiając go, słychać już grupy drugiej głos, słychać już grupy drugiej głos, ja słychać już grupy drugiej głos. To idzie grupa druga, to idzie grupa druga, to idzie grupa druga. Uwielbiając go, słychać już grupy drugiej głos, ja słychać już grupy drugiej głos, ja słychać już grupy drugiej głos.
I dwójeczko, schodzimy na lewą stronę, odpoczynek pół godziny.
To idzie grupa druga, to idzie grupa druga, grupa druga, a, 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 a.
Dwójeczko, schodzimy na lewą stronę, odpoczynek pół godziny.
Uwielbiając go.
Miejsce kolejnym grupom. Dwójeczko, schodzimy sprawnie na lewą stronę.
A my w las!
Tak, a dwójeczka idzie w las. Schodzimy na lewą stronę, dwójeczko, odpoczynek pół godziny.
Siema, do końca?
Nie, nie.
Jesteśmy.
Dwójeczko, sprawnie schodzimy na lewą stronę, odpoczynek pół godziny. I przechodzimy dalej, wzdłuż tej drogi i rozchodzimy się na boki.
O, będziemy na zdjęciu, dzięki, dzięki.
Dwójeczko, sprawnie schodzimy na lewą stronę, odpoczynek pół godziny. Wchodzimy w głąb drogi, moi drodzy, i nie przechodzimy przez jezdnię, nie przechodzimy przez jezdnię. Dwójeczko, sprawnie schodzimy na lewą stronę. Schodzimy już z jezdni, nie to... Odpoczynek pół godziny.